No dobra, no to co, zaczynamy?
Cześć!
Cześć wszystkim! Witamy Was bardzo gorąco. Dzisiaj w takim nietypowym duecie, ponieważ jestem w odwiedzinach u Kariny z kanału KariWitch, o ile się nie mylę.
A u mnie jest gościem Paula z kanału Boogie Star. O, przepraszam.
O Boże!
No i dzisiaj proszę Was, Paula pokaże,
Tak, mamy...
co ona tam sobie zdobyła dzisiaj w Glossy Boxie. Zamówiła sobie brytyjską wersję.
Tak, słuchajcie, i muszę Wam powiedzieć, że jest to moja pierwsza wersja Glossy Boxa, dlatego jestem strasznie, słuchajcie, podekscytowana tym, co znajduje się w środku. Także...
Też jestem bardzo ciekawa, bo ja miałam do tej pory tylko jedno pudełko i to było pudełko lipcowe w Polsce. Więc nawet nie wiem, co to może być w brytyjskiej wersji.
Tak.
Jestem bardzo ciekawa i w ogóle Paula specjalnie nie otwierała, żeby mi też pokazać.
Tak, słuchajcie, spotkałam dzisiaj kuriera przed samym wyjściem do Kariny, także nie przedłużamy i po prostu zobaczymy, co ciekawego nam tutaj nasz kurier przyniósł.
Tak, otwierajmy, otwierajmy.
Tylko słuchajcie, za bardzo nie wiem, z której to się strony otwiera. <laughs> Wow!
Wow! A tutaj mamy tada!
Tadam! Różowe pudełeczko. Bardzo trafione w mój gust, ponieważ ja uwielbiam wszystko, co związane jest z różowym kolorem. No i dobra, otwieramy. Słuchajcie, ja to zawsze czekam na te trociny, co tutaj w środku się znajdują. Mam nadzieję, że i u mnie będą. Także wygląda to tak. Tutaj jest jakaś ulotka pewnie.
Detoks,
Detox with Glossy Box. No i dalej, tak? Wstążeczka.
którą potem można wykorzystać do ozdoby włosów na przykład, albo innych rzeczy.
O! Ojej. Zobaczcie, słuchajcie. Co to jest w ogóle? No dobra, no. Idziemy. A no są trociny, tak. Znaczy nie, to co to jest? Konfetti?
Pogięte papierki, które można potem wykorzystać do czegoś, nie wiem.
Tak, pogięte papierki. Na przykład, żeby coś tam schować.
Zapakować komuś prezent w to można.
O właśnie. Dobra, także to zostawiamy.
No.
Coś tu chyba się rozlało trochę.
No.
Zobacz.
Nie dokręcili dobrze.
Nie dokręcili. No ale dobra, no. Jedziemy z tym, co mamy.
A nie masz tej karteczki?
No to chyba to jest, tak?
Aha, i jest karteczka taka malusieńka.
<laughs>
Podobna w polskim Glossy Boxie. Nie, w polskim mamy taką malutką karteczkę.
Tak.
Tutaj mamy taki ogromny karteluch z napisanym wszystkim tym, co tu jest. No to jedziemy.
Dobra, to może ty będziesz czytać, a ja będę pokazywać. O.
Gdzie? Ja?
<laughs> Nie będę tutaj łamać swojego angielskiego.
Z angielskim? Ekstra.
Dobra, pierwsze co mi tutaj się, słuchajcie, zaczepiło o moją dłoń, to jest...
Skin Glow Exfoliator.
Tak.
Może jednak przeczytaj po angielsku.
<laughs> Nie, czytaj, czytaj.
<laughs> Ale co to jest w ogóle, to nie mam pojęcia. Face wash, słuchajcie, czyli to jest żel do mycia twarzy jakiś.
Tak.
Znasz tą firmę? Elemis?
Widziałam ją na targach kosmetycznych, na Beauty...
O tak wygląda.
Beauty coś tam, coś tam.
Aha.
Nie na iMacie, tylko na tych drugich, na Beauty coś tam, coś tam. Widziałam te z tej firmy i to dosyć drogie produkty mieli, także, a dosyć dużym zainteresowaniem się cieszyła ta firma. I tutaj jest napisane, że to jest full size, to jest 100 ml.
To jest 30 ml. Poniuchamy trochę, zobaczymy, jak to pachnie w ogóle.
A za full size trzeba by było <laughs> taki wyskokowy widzę materiał.
<laughs> Tak, w odcieniu takiej, słuchajcie, bieli, prawda?
A to jest jakimiś granulkami.
Tak, to jest jakiś peeling ogólnie chyba, z peelingiem, coś peelingujące, tak mi się wydaje.
No eksfoliator, eksfoliator. Boże, nie wiem, jak to się czyta.
Dobra, no.
No to generalnie do ścierania, tak.
Tak, czyli to jest taki peeling, nie? I do mycia twarzy. Bardzo ładnie pachnie.
I 100 ml kosztuje 12 funtów.
Tak, 12 funtów, my mamy tutaj 30.
To całkiem...
Także no cena 12 funtów nie jest jeszcze tak źle. Coś ten Vichy Normaderm, z tego co się orientuję, mój żel do mycia twarzy kosztuje coś w tych też granicach.
A to nie wiem, bo w Polsce go zawsze kupuję.
Może nawet, no, może nawet trochę drożej. Także to jest pierwsza rzecz. Bardzo fajnie pachnie, pachnie takimi cytrusami, trochę cytryną, trochę grejpfrutem, także zobaczymy, zobaczymy.
Podoba mi się opakowanie, kolor.
Opakowanie też.
Mogłabym mieć taką szminkę.
O, no pewnie.
Nawet nie wiem, czy nie mam takiej szminki. No cóż, bardzo fajne.
Bardzo ładne. Także to jest pierwsza rzecz. Druga rzecz to coś takiego. I jest to body lotion, czyli oczywiście balsam do ciała. I słuchajcie, on jest takim tym ptaszkiem.
Ptaszkiem. Jak to się nazywa?
Łabędź?
Nie. Nie kaczka. Taka z tym.
Gęś?
Nie.
<laughs>
Nie, to bardziej ten egzotyczny taki ptak.
<laughs> Nie wiem, nie wiem, nie wiem, co to jest. Co to jest?
Jak wiecie, to napiszcie na dole.
No właśnie.
Bo zapomniałam, jak to się nazywa. Nie żuraw. Nie. Coś innego z krótszymi nóżkami.
Nie Fleming. Fleming jest duży, tak?
Flaming.
Fleming. No to tak, takie coś, no. Taka ptaszyna sympatyczna. Tak?
Tak.
I jest to body lotion i go my tutaj mamy, słuchajcie. A, to jest kaczka!
Tak, no właśnie też zobaczyłam, że nazwę.
Duck Island! <laughs> Tak, moi drodzy, to jest kaczka. I to jest ta firma Duck Island, tak? Mandarynka i bergamotka. O ile się nie mylę. I to jest balsam do ciała. I on ma 30 ml także.
A tutaj jest napisane, nie wiem czemu, 2 razy 250 ml kosztuje 24,95 funtów. Nie wiem, o co chodzi.
No właśnie. Powąchaj.
Coś się w ogóle przypomina, bo to powinna być...
Pachnie trochę jak taki krem do mycia drewna.
Też mi się tak wydaje. My mamy taki podobny płyn, słuchajcie, do mycia podłóg właśnie, do mycia paneli. <laughs> Nie, taki dziwny zapach, no.
No taki ma zapach, no. Ale buteleczkę ma fajną.
Powiem wam, że buteleczkę ma fajną, ogólnie za wygląd, no to fajnie, dałabym piąteczkę, ale no niestety.
Ale za zapach
Zapach, no to już... O Jezu.
czyścika do drewna nie za bardzo.
No, dokładnie. Jakbym miała tak pachnieć, jak słuchaj, umyte panele w łóżku wieczorem, to raczej chyba nie za bardzo. Także to kolejna rzecz, taki body lotion, balsam do ciała. Dobra, następna rzecz. Co tam masz na karteczce? Ja po kolei. O, to coś takiego jest.
Jasona masz?
Tak, Jason. I to jest krem do ust, tak? Jakiś balsam do ust.
Mhm.
Wygląda tak.
Podobny do...
Mam ostrość w ogóle?
Jak to się nazywa?
Bubble Beards.
Nie, Bees...
Beards Bars?
Tak.
<laughs> Ja nie wiem, ja wymawiam to tak, wiesz.
No, do Burt's Bees czy coś takiego.
Burt's Bees, o, dokładnie. Także z opakowania bardzo przypomina. Nie wiem, jakie to jest w ogóle...
To też z miodem coś musi być, bo jest... Plasterki miodu są narysowane, więc coś musi być z miodem.
Tak.
Aloes i...
70, no.
Wosk i aloes.
A i aloes, tak. I on jest 70% organiczny, z tego co tutaj widzę. O matko.
Ale pachnie bardziej tak miętowo jakoś?
Bardziej miętowo, dokładnie. Jak takie lekarstwa, jakiś syrop miętowy.
No.
Nie, jak krople żołądkowe. Matko święta, naprawdę. Pachnie jak krople żołądkowe, słuchajcie.
No tak bardzo ziołowo pachnie, no.
No, ja tutaj miodu w ogóle nie wyczułam.
Ja też nie. Ale to dobrze, ja nie lubię zapachu miodu, a...
Jaka tego... A ja lubię.
Nie, nie.
<laughs> Mleko, miód, coś w tym stylu. <laughs> Ale słuchajcie, no nie wiem.
A, no i to jest chyba pełnowymiarowy produkt, tak?
Tak.
4,5 i 6?
Czekaj, zaraz zobaczę.
Bo jeżeli tak, no to 4,6 grama kosztuje funt 99.
O matko, no to nie zaszaleli, słuchaj.
No to chyba nie.
Nie wiem, nie widzę tutaj, wiesz?
Poczekaj, pokaż. Mi się wydaje, że tu widziałam coś. Tu jest 4,5.
4,5.
A to dziwne. To nie.
No właśnie, ale słuchajcie, no funt 99. Zapach także niezbyt atrakcyjny.
No mogli coś lepszego dorzucić.
Może ktoś lubi taki zapach, nie? Ogólnie miętowy. No u mnie, no niestety. Bardziej mi przypomina to krople żołądkowe niż jakiś raj dla naszych ust. Prawda? No, także no...
Kiepsko.
Oj, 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 pierwszy raz i taka porażka.
Ciekawe jak tam w polskim w ogóle Glossy Boxie.
No dokładnie. Ja tutaj byłam nastawiona, że słuchajcie, pierwsze pudełko, będę po prostu zachwycona, och i ach. No niestety, jak na razie to już trzeci produkt. No, ale mam tu kolejną rzecz. I co to jest?
Aromatyczna maska.
Maska do twarzy, tak?
Mhm.
Wygląda tak.
I to jest też detox favorite. Favorite.
No.
Faworyt detoksowy.
Detoksowy, tak. No i oczywiście trzeba powąchać, słuchajcie.
No tak ziołowo pachnie.
Aptecznie bym rzekła.
No możliwe. No, aptecznie. Ale ja lubię takie zapachy, szczególnie jak coś kładę na twarz, coś na oczyszczenie mojej twarzy, to tak mi się wydaje, że to jest wtedy tak, wiesz.
Tu jest napisane, że to absorbuje, że ta maska rozgrzewająca pomaga
Aha, warming mask.
po prostu wżreć się witaminom w naszą twarz i minerałom, absorbując coś tam.
Taka jest. No właśnie, no.
Bo
Ale tak dość wygląda to, powiedziałabym. W ogóle co to jest za firma? Monu. Nie wiem, czy tak się czyta, ale...
tego nie znam.
No i tak, i tu jest ile? Tu jest 30 ml także.
I to jest z rozmarynem, tak?
To jest, moja droga, z rozmarynem, z lawendą i natural clay?
Z lawendą. Z klejem naturalnym.
<laughs> Z naturalnym klejem, słuchajcie. Także o, takie coś.
Czyli po prostu witaminy się nam wklejają w twarz.
Tak. No, dokładnie, o to chodziło. <laughs> Tak. I co? I to jest 30 ml, pełnowymiarowe opakowanie tego produktu.
100 ml kosztuje 24,95.
No, na razie nic nie mogę powiedzieć. Zapach ujdzie. Maski rozgrzewające lubię, także no, zobaczymy.
Czy my mamy jakiś tutaj w ogóle pełnowymiarowy produkt?
Nie, nie mamy. O, mamy! Mamy pełno... O, proszę Ciebie, Glossy Box Dreams.
Wow!
O, takie coś. O, dostałyśmy. Dostałam raczej.
No, no.
<laughs> Ale no, to jest co, to ja powiem wam szczerze, ja takie rzeczy nie używam ogólnie. No nie wiem, dużo osób widziałam, że...
Ja bym się bała w tym spać, że jak się obudzę i to będę mieć ciemność przed oczami na przykład i nie będę wiedziała, co się dzieje, gdzie jestem, co się stało.
No dokładnie, dokładnie. Ja tak samo, także no... O, takie coś.
A to jest mokre?
To jest mokre, bo... A nie, no słuchaj, bo tu jeszcze coś jest. O.
A to coś, co się wylało.
Face tonic, czyli tonik do twarzy, tak. I to jest trochę mokre, bo niestety nam się trochę chyba odkręciło, niedobrze pozakręcali nam tych. Także no, to jest do spania, tak? To są takie okulary do spania, jak to się nazywa?
Maska na noc.
Maska na noc.
Na oczy chyba.
Tak, i to jest który produkt? Piąty produkt. Czyli 6 produktów.
Ale to chyba jest gratis, bo go nie ma tu na liście.
Aha, no to pewnie gratis. No. Dobra, i ostatnia rzecz, słuchajcie, jest to face tonic, czyli tonik do twarzy, który jest z trawą, tak, cytrynową, lemongrass i sandalwood oil, czyli olejek, tak, z drzewa sandałowego.
Tak, i jeszcze coś tutaj, że ma wodę różaną.
Wygląda tak. Tak, dokładnie.
Alcohol free.
Tak, ma te olejki z drzewa sandałowego, różaną wodę i olejek z drzewa cytrynowego, z tego co tutaj widzę. Tak.
Tak.
I to jest 30 ml tonik do twarzy i zaraz zobaczymy, jak pachnie. Trochę mi się rozlał, także... O matko.
27,50 funtów kosztuje 50 ml.
O Jezu. Jak rzepa to śmierdzi. <laughs> Nie masz? O matko, słuchajcie, no niestety, ale zapach też nas nie powala po prostu. Bardzo dziwny zapach.
Jestem w szoku, że pierwsze pudełko w tym roku i dowalili takie rzeczy.
Ja nie wiem, może ktoś będzie zadowolony, <laughs> może jakaś pozytywna recenzja będzie na temat tego Glossy Boxa. Muszę wam powiedzieć, że jestem zawiedziona ogólnie. Ten produkt ogólnie przecieka, mam całe mokre ręce, także nie wiem, to jest chyba wina opakowania.
Trochę się ulało mu.
Tak, o. Także no niestety. Ile kosztuje pełnowymiarowe opakowanie tego cuda?
A już tu mówiłam, 27,50.
O jasny gwint, a to jest 30 ml, a pełnowymiarowa ma ile? 50.
Mhm.
No to jest strasznie drogo, 27,50.
To już wolę iść do Bootsa kupić sobie coś za te pieniądze.
Dokładnie, dokładnie, także taki produkt. No i słuchajcie, i to by było wszystko, także no niestety.
Masz ładne pudełko, masz trocinki.
Mam ładne pudełko, mam trocinki, na pewno wykorzystam. Tak, o to wygląda, ale powiem wam, że jestem strasznie rozczarowana i ogólnie dużo osób było za tym, żeby, jak to powiedzieć, dużo osób było za tym, żeby subskrybować Glossybox w UK i dużo osób mi także tego odmawiało i muszę wam powiedzieć, że jak na razie no jestem troszeczkę rozczarowana. Myślałam, że chociaż dwa produkty będą jakoś tak, no, podpasują dla mnie.
Ale naprawdę jakoś tak nieciekawe rzeczy dobrali.
No dokładnie. Jeżeli jedyna rzecz, która mnie zainteresowała, to chyba właśnie ten żel do mycia twarzy peelingujący, bo fajnie pachnie, jest bardzo fajny taki w dotyku, te granulki są bardzo mocno wyczuwalne, ja lubię, jak peeling jest taki właśnie ostry.
Mhm.
No i to chyba wszystko. No i ta maska już ewentualnie, jeżeli miałabym coś powiedzieć, no to może ta warming mask, słuchajcie, też mi się przyda. Reszta niestety po prostu do bani.
To był chyba ich osobisty detoks, bo po prostu naprawdę odchudzili to pudełko strasznie moim zdaniem.
Tak. Dokładnie.
Okropnie.
Także no co, no. To tyle, no. Jak...
Także hello 2013, detoks w ogóle.
Poczekamy na następne pudełko, może będą jakieś ciekawsze, fajniejsze rzeczy. Jeżeli nie, no to niestety powiemy po prostu bye bye dla Glossy Boxa. No i ciekawa jestem, co jest w polskich Glossy Boxach.
Ja też właśnie jestem ciekawa, bo mi się wydaje, że jednak w Polsce takie ciekawsze rzeczy dobierają i dziewczyny mają fajniejszą frajdę niż tutaj.
Ciekawsze produkty są, też mi się tak wydaje. Dokładnie, jak oglądam recenzję. No niestety, no. Także co?
Dziękujemy za uwagę, dziękujemy za poświęcony czas, bo to już 15 minut z nami.
Tak. O matko święta, myślałam, że się w 7 wyrobimy.
Pozdrawiamy serdecznie, nie przedłużamy.
<laughs> Pa! Pa, pa!
Pa!